Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj czy uda mi się wykonać 3 bardzo trudne challenge w GeoGuessrze. Zapraszam. Pierwszym moim challenge'em będzie zrobienie 20 tysięcy punktów NMPZ na mapie E-Community World. A więc moi drodzy, E-Community World, NMPZ i lecimy. W pierwszej próbie od razu myślę, że mamy USA południowo-wschodnie. Dam w okolice Tennessee. Ale patrząc na to, to 3 razy 5 to 15 tysięcy. Tutaj muszę na pewno dać dobry kraj. To chyba dam w Katar. Nice. Tu mamy coś tam Fazenda i tak dalej. Wygląda mi to jak Brazylia i ta trawa trochę sugeruje nam Tocantins, natomiast te góry mi nie pasują na Tocantins, ale mimo wszystko to Tocantins dam. Nice. W kolejnej rundzie no, musimy w dwie rundy zrobić 8K. W kolejnej rundzie mamy strasznie mało informacji, natomiast no mi to na samym początku wajbowało Irlandią chyba. Ale chyba schedżuję tutaj bezpiecznie pod punkty. Dam tą tu wyspę. Okej. I na tej rundzie muszę zrobić 4000 coś. I co tutaj możemy dać? Vibe'owo mi to pasowało na samym początku pod Hiszpanię, aczkolwiek teraz bardziej bym szedł w kierunku bardziej bałkańskim, w stylu na przykład Chorwacji. No Chorwacja chyba mi tu mimo wszystko najbardziej pasuje. Mamy góry, mamy takie bardzo, myślę, że surowe domki niż z zakończoną elewacją. Droga też pasuje mimo wszystko pod chorwacką. Nie mamy riftów, co wykreśla nam Albanię i Czarnogórę, ani nie mamy nieba, na którym mogłyby być rifty. No, nie wydaje mi się, żeby to była Serbia, więc chyba dam po prostu w zwykłą, nawet tutaj trochę bardziej wschodnią, myślę, że Chorwację.
Myślę, że może mieć sens. Okej, była to Chorwacja, ale koło Zadar. Pierwszy challenge, 21 432 punkty. Za pierwszą próbą zaliczony. Moim drugim challenge'em będzie zrobienie 15 tysięcy punktów na mapie Rainbow World ze skryptem No Car, czyli że nie widzę samochodu na NMPZ. Ok, w drugim challenge mamy mapę Rainbow World, no i muszę zrobić 500 punktów powyżej średniego wyniku bez kara, więc zobaczmy. Pierwsza runda od razu rosyjska, myślę. Więc po prostu... A, ukraińska. Wyglądają jak rosyjskie blardy, ale dobra. Teraz na kolejnej rundzie chyba mamy Stany. Ktoś fajnie zygzaczkiem pojeździł. Natomiast tak się nie skupiając na tym, mogę walnąć dziki gesa gdzieś tutaj bardziej. Aczkolwiek nie wygląda mi to na Illinois. Ale zaryzykuję. Nice. Ładnie. Kolejna runda. No i tutaj już się zaczynają schody. Nie wiem dlaczego, ale <laughs> na pierwszej myśli mam 50-50 Ameryka, Północna Europa, ale myślę, że pójdę w Europę. No i co, po zastanowieniu... Myślę, że mimo wszystko pójdę w to Idaho. Hiszpania. Zaczynamy, druga próba. Mamy takie coś. No znowu mi to południowe Stany. Więc dam tutaj gdzieś. Całkiem git. I druga runda to jest absolutny killer. Bo co tutaj można dać? Mamy półkulę południową. Więc... Ja mam tu 50-50 RPA, a Australia. Ale chyba dam w RPA, bo to mi bardziej na RPA wygląda. Więc dam... Trzecia próba. Mamy Europę to na pewno. Natomiast co z taką małą drogą? Mamy tam w oddali jakiś biały domek, więc mi to wydaje się, że tutaj optymalny będzie hedge pod UK. Nice. W kolejnej rundzie myślę... Mamy bardzo płasko. Architektura taka przypominająca mi USA. Natomiast płasko jest na tyle, że wszedłbym tutaj w Holandię.
No okej. Myślę, że optymalny będzie hedge w Belgię pomiędzy Holandią a Francją. I była to Holandia Południowa. Muszę zrobić 5,5 tysiąca w dwie rundy. Czy w trzy? W trzy rundy. Więc to jest easy challenge chyba. Spróbuję tutaj. To może być cheeky, ale pójdę tutaj w Nevadę jakąś, Utah. A, Montana. Okej. Tutaj mamy do czynienia z Kanadą raczej. I co tutaj w tej Kanadzie? Myślę nad British Columbią, natomiast dałbym bezpiecznie przy Albercie w celu schedżowania ewentualnego wschodu. Albo dobra, pójdę all in. To były Stany! Alaska. Niesamowite. Dobra. W kolejnej rundzie mamy do czynienia z takim czymś. To będzie kolejny bardzo goofy guess w moim wykonaniu, myślę. Aczkolwiek <laughs> myślę tutaj nad Grecją. Hiszpanią, ale Hiszpania mi nie pasuje przez chevronsy. Ale nie pamiętam chevronsów w Hiszpanii, ale podejrzewam, że są czarno-białe. I Meksyk, ale raczej Grecję bym poszedł. Turcja. Ale i tak czy siak challenge wykonany. I zaraz przechodzimy do trzeciego, najtrudniejszego challenge'u dzisiejszego odcinka. Ale zanim przejdziemy do ostatniego challenge'u tego odcinka, zasubskrybujcie kanał. Moim ostatnim challenge'em w dzisiejszym odcinku będzie zrobienie 10 tysięcy na trybie NMPZ na mapie Pain and Suffering. A więc zaczynamy. Pain and Suffering, 1337 lokacji, average score poniżej 3,5 tysięcy, 1337 lokacji na official coverage'u, 0 trackerów, 0 łódek, NMPZ i trzeba zrobić minimum 10 tysięcy skora. Pierwsza lokacja i tutaj od razu już lecimy hardem. No i zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy jakiś dziwny blur. W sensie nie blur, ale zepsute zdjęcie. Pojedyncze białe przerwane i bujna roślinność. Mam tu 50-50 Ekwador, Malezja, ale pójdę w Malezję. Let's go, Kalimantan.
Co tutaj mamy? Kolejna runda półkula. Ciężka do określenia. Więc no z taką roślinnością jakiś mega dziwny Meksyk. Super Nepal. Okej, <clears throat> no tutaj trzeba 5K zrobić. No to co? Brazylia. Nice. Tylko że Amazonka. Mógłbym się tego spodziewać. No, powiem tak, super coverage. Tajlandia, jak nic. US Virgin Islands. Okej, ostatnia gierka i jak mi się tego nie uda zrobić, to no nieudany challenge, tak? Co tutaj można dać? Południowa półkula. Więc dam Tanzanię. Australia. Ostatnia gierka. Tutaj myślę możemy mieć... No słońce nie słońcuje tutaj. Więc dam Meksyk. Była to Uganda. Kolejna runda i mamy tutaj... Dam Stany Południowe. Ale na pewno nie są Stany. Botswana. Mi się już mózg przegrzał. I co to możemy mieć? Nie wiem, Samoa amerykańskie daje. Malezja. Kolumbia. Hong Kong. Make sense. Ostatnia runda. Australia Północna. Kambodża. A więc akcentem 21 punktów kończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia już jutro. Cześć!